Drodzy Ostródzianie, chciałbym serdecznie podziękować za to, że wzięliście udział w wyborach samorządowych oraz za głosy, które oddaliście na moją kandydaturę. Ponad trzy tysiące osób zaufało mi, popierając moje dotychczasowe działania i dążenia, a także program, który z myślą o dobru Ostródzian będę realizował. Cieszę się, że doceniliście Państwo moją merytoryczną i przejrzystą kampanię oraz nie uwierzyliście w nieprawdziwe informacje na temat zadłużenia miasta. O tym, że próbowano mnie osłabić, działając na moją szkodę, zdecydował Sąd Okręgowy w Elblągu. Orzeczeniem z dnia czternastego listopada dwa tysiące czternastego roku postanowił zakazać Olgierdowi Dąbrowskiemu i jego komitetowi rozpowszechniania nieprawdziwych informacji o zwiększeniu zadłużenia miasta, nakazać sprostowanie nieprawdziwych informacji przez opublikowanie ogłoszenia oraz przeproszenie mnie. Przed nami druga tura wyborów, do udziału w której gorąco Państwa zachęcam. W referendum przed dwoma laty odwołaliśmy z funkcji burmistrza miasta mojego obecnego kontrkandydata, dając do zrozumienia, że nie popieramy prowadzonej przez niego polityki. Proszę o głos w drugiej turze wyborów. Razem budujmy Ostródę.